Forum Gliwice bardzo chętnie wspiera inicjatywy ekologiczne i jesienią tego roku właśnie zainicjowało taką akcję, której partnerem był też MZUK, a polegała na tym, że budowaliśmy domki dla jeży, a także hotel dla owadów. Stanęły na terenie Parku Chopina, z którym forum też jest bardzo związane, ponieważ jest to miejsce wielu akcji, które inicjujemy jako centrum handlowe bardzo znane tutaj w Gliwicach.
Dziękuję organizatorom akcji Najeżeni za zainstalowanie domku dla owadów na terenie Parku Chopina. Jest to instalacja czysto edukacyjna, mająca na celu pokazanie, jak ważny jest świat owadów w świecie naszym. Owady są niezwykle pożyteczne zarówno dla świata roślin, ale też i dla innych zwierząt, szczególnie tych wyższego rzędu, przykładowo ptaków, służą im jako pokarm. Tam, gdzie dużo owadów, tam dużo ptaków. Zachęcam wszystkich do przyjrzenia się instalacji i zbudowania we własnym zakresie takich. Jest to niezwykle potrzebne, szczególnie w terenach miejskich, w terenach, w przestrzeniach zieleni urządzonej, gdzie no, niestety tych owadów jest coraz mniej.